Niech będzie silna polska armia.
Olszański był moim odkryciem w sieci. Wojtek po pierwsze jest człowiekiem emocjonalnym, a po drugie stał się trochę zakładnikiem własnej widowni. Kurde, no ile można tym debilom tłumaczyć?
Jak, jacy to są ludzie, tak prywatnie, jak sobie wyłączają się kamery?
Wojtek Olszański jest bardzo inteligentnym, przenikliwym człowiekiem, który przede wszystkim w duszy jest artystą.
Nawet to bardzo to powiedziałeś tak w jego, tak jak on. Bardzo tak.
Tak, bo wiesz co, bo no przede wszystkim y, moi rodzice znali się z nim osobiście. Bo wiesz, on na przykład nienawidzi tego y, wskazywania, że jest aktorem, bo ludzie mają coś takiego, że jak powiesz, że ktoś jest aktorem, to myślą, że cały czas grasz. Y, to tak jakbyś y, był w pracy klaunem i ktoś by powiedział, a on jest klaunem. Dobrze, ale on jest klaunem powiedzmy w te dwie godziny podczas spektaklu w cyrku, a nie, że wraca do domu i dalej rozśmiesza żonę, sąsiadów i tak dalej. Więc z aktorami też tak jest, że Wojtek jest aktorem, ale to nie znaczy, że on gra mówiąc swoje jakieś tam polityczne poglądy. Ale jednocześnie to, że jest aktorem, czyni go człowiekiem, wiesz, trochę uwrażliwionym na, na wszystko, co się dzieje, przez co te jego na przykład marsze, manifestacje i tak dalej mają pewną oprawę.
Czyli uważasz, że to, że on tak jest przerysowany, to jest jego aktorska taka konwencja, że on jest taki przerysowany, że ta przeklina, że...
Nie, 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 nie to mam na myśli.
Bo patrz, bo mówisz, z jednej strony jest bardzo inteligentny, a z drugiej strony jego język niedużo się różni od tego, co Paramaxil do ciebie dzisiaj.
Tak, dlatego, że Wojtek po pierwsze jest człowiekiem emocjonalnym, a po drugie stał się trochę zakładnikiem własnej widowni. Dlatego, że przecież y, Olszański był moim odkryciem w sieci.
Ludzie wymagają od niego, tak? Jego widownia.
Były jakieś tam wcześniej z nim nagrania, ale to moje nagranie z nim było game changerem.
Niech będzie silna polska armia. Po co nam obce wojska? Kiedy w Polsce stanowiły, stały obce wojska, zawsze się dla naszej Polski kończyło tragicznie. Zawsze. Nigdy nie było wyjątków.
Co ty gadasz?
Cała Polska poznała Wojtka Olszańskiego po moim wywiadzie z nim. W dwa tysiące piętnastym roku na płycie Placu Piłsudskiego pod grobem Nieznanego Żołnierza na y, marszu O N R-u, który był przeciwko nielegalnej imigracji do, do Polski i tym różnym egzotycznym imigrantom, objawił się taki człowiek jak Olszański, który się wtedy przedstawił jako Aleksander Jabłonowski. Ja wtedy mojej dziennikarce, z którą byłem...
Czemu się tak przedstawił, że nie chciał pod swoim prawdziwym imieniem, nazwiskiem?
Tak.
Okej.
Tak, bo on miał taki pseudonim, on y, był, y, wiesz co, y, nie w grupie rekonstrukcji, ale on jeździł z takimi y, ułanami, y, gdzie tam, wiesz, robili szablą na koniach i tak dalej i on sobie taką postać historyczną wybrał i tak zac- się zaczął przedstawiać tym pseudonimem, bo on właśnie nie chciał, żeby ktoś mu wyciągnął, że on jest aktorem, że on coś gra.
Okej.
On sobie wymyślił postać, y, za pomocą której coś tam y, naszym rodakom przekaże i, i to nagranie moje z nim y, zrobiło, wiesz, parę milionów wyświetleń.
Mhm.
Ten pierwszy nasz wywiad.
Kurde, czy muszę go znaleźć? W takim razie koniecznie.
No to jest żaden problem, jak piszesz Olszański, najpopularniejszy z nim film, to jest mój wywiad, tylko że ja stoję wtedy za kamerą, obok mnie stoi moja dziennikarka z emisji, ja jej, wiesz, wskazałem jakie pytania, a potem, pamiętam, była taka pogoda, że już zaczął padać trochę deszcz, coś, oni zmarzli, bo jeszcze z kolegą byliśmy i ona poszła z tym moim kolegą gdzieś tam coś zjeść przy przy placu Piłsudskiego, a ja jeszcze z Olszańskim zostałem, bo ja miałem takie objawienie, Boże, co to za niesamowity facet.
Tak? Ale jaja. Co, tak? Ale tak cię zafascynował cię też, tak?
Tak, dla mnie, wiesz, to jak on mówił, on ma taką sugestywność w przekazywaniu treści, ale mówię to z innego zupełnie powodu.
No ale nie jest to trochę właśnie podobne do tam faszystowskich Niemiec właśnie, no Adolf podobnie kurwa mówił i wypowiadał się.
No, tak, no, no, no tak, no tak, ale wiesz, to ja też mam przemówienia, co mnie porównują z Adolfem, jakby, wiesz, Adolf był dobrym mówcą, więc to nie jest żadna zniewaga, przynajmniej dla mnie pod tym kątem, że porównują moje przemówienia czy ekspresję, ale co jest ważne, pierwsze moje nagrania z Olszańskim były super merytoryczne, były bardzo kulturalne, on się świetnie prezentował i pamiętam jak dziś, jak jakąś tam pierwszą kurwą zarzucił w swojej wypowiedzi.
To prawda, no.
Ja mówię, Wojtek, nie możesz tak, bo to, bo tamto.
A to się tak rozniosło.
O, tak, a nie, on do mnie mówi, ale Brauna ze mnie nie zrobisz. Brauna ze mnie nie zrobisz, bo Braun wtedy uchodził w roku szesnastym, siedemnastym za taką ostoję spokoju, inteligencji, wiesz, moralności i tak dalej. A Wojtek zawsze miał taką sobie ekspresję, taki ogień, że wiesz, yy, że, że on chciał naprawdę coś przekazać i, i ta jego narracja zawsze była podobna, zawsze była antywojenna i zawsze była taka mm, w duchu, że są siły międzynarodowe ościenne, które chcą nas wykorzystać do swoich brudnych interesów, a my się musimy przed tym bronić. Tylko problem polega na tym, że w momencie, gdy stał się popularny i wszyscy zaczęli go rozchwytywać, to wiesz, no jak to internet, młode gnoje zaczęły dzwonić, zaczęły go pod, wiesz, podkurwiać, po prostu podkręcać, zaczęły go obrażać i on, wiesz, no po prostu zetknął się z tym, na, na takiej zasadzie, że no kurde, no ile można tym debilom tłumaczyć.
Podkręcać to się, no okay.
I gdzieś tam mu wodze puściły. Potem coraz bardziej, coraz bardziej, aż w końcu on odnalazł się w tym, że właśnie, że to się sprzedaje, że to jest ta formuła.
Czyli on nie, że w końcu zwariował, tylko w końcu stwierdził, że okej, skoro tego ludzie chcą, jest popyt, trzeba im dać podaż.
Tak, że to się roznosi i myślę, że ta jego ekspresja jest powodowana tym, że on wie, że wtedy przykuwa uwagę. Że gdyby mówił spokojnie, meryt... Jest na przykład znów, pojawi się nazwisko Moniki Jaruzelskiej, która zrobiła z nim świetny wywiad. Taki dwugodzinny, bardzo spokojny i Wojtek tam mówi zupełnie jak człowiek, którego nikt nie zna. Mówi o rodzinie, o swojej żonie, o swoich dzieciach, o swoich... Zupełnie jest spokojny, jest wyważony, jest precyzyjny, ale takiego Olszańskiego nikt nie chce.
Nie, nie chcę oglądać.
Wszyscy chcą, ja pamiętam takie nagranie, które chodziło wiralem w internecie, co on do takiego jednego gnoja tam u nas z prawicy mówił: Patlewicz, wyrwę ci serce! Aj, tak! Nie? I, i to się, to się rozniosło, nie? To się rozniosło i to było wszyscy, że o Boże, ale tam wiesz, ale piękne.
Ej, do, do, do brzegu, a uwa- czyli powiedz mi, dlaczego Kanał Zero nie zrobił z nimi live'a?
No bo się bał, że wypadną za dobrze, że pewne treści, które tam Olszański sprzeda, pójdą za szeroko, a tu trzeba opatrzeć jego tekst jak Mein Kampf. Nie kupisz Mein Kampf bez przedruku napisanego przez jakiegoś Żyda, że ale pamiętajcie, Adolf Hitler był bardzo złym człowiekiem, odpowiedzialnym za Holokaust i teraz wam powiem, dlaczego był pedofilem, impotentem i w ogóle.
Kajdany w Sejmie!
Prawda w pętli to nie, to nie afera w aferze, elity w Brukseli w koronie.